Cześć, ja jestem pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft na trybie SkyGen. I słuchajcie, mamy 28 bloków utwardzonego żelaza, jeszcze trzeba będzie chyba trochę uzbierać, bo chciałbym sobie zrobić wymaksowanego, słuchajcie, seta nederytowego. I będzie dzisiaj potężny opening, bo mam 20 AFK kluczy, 18 magicznych i 5 koks kluczy, a koks skrzynek sobie jeszcze nigdy nie otwierałem, więc teraz tak. To mamy w AFK skrzyni, tu jest jeszcze no, magiczny klucz możemy dostać. Więc myślę, że tu sobie lecimy. O, dostałem nawet jakieś żelazo. No i dobra, wszystko poszło. Dostałem tu chyba 3 utwardzone bloki tego, 3 złote jabłka, 3 grzyby, no i oto co tu jest. Teraz tak, magiczny klucz. Na co ja tu liczę? No na pewno na te bloki. Koks klucz fajny, łza gasta fajna, fajerwerk już trochę mniej. Ale odłamek monety też by mógł być. Więc tak, pierwsze. Łza gasta jest bardzo fajnie. 11 bloków kobla. Chyba teraz bloki węgla. Bloki żelaza. Bloki miodu. Bloki redstone'a. Fajerwerki. Dobra, otworzę sobie po prostu. Dobra, mam prawie stack fajerwerek. Dwie łzy gasta. Sporo tutaj bloków różnych. Więc naprawdę fajnie. I teraz ta koks skrzynia. Więc teraz przypominam drop. Oto jest to. Tutaj mamy Gunboost razy 2 i voucher VIP na 3 dni. Plus jeszcze takie rzeczy. Więc pierwsza skrzynia. Nie, nie mówcie, że ja gapy dostałem. 3 gapy dostałem. No nie mogę. Bloki lapisu. Łzy gasta. O, dostałem dwie rzeczy teraz. O, voucher VIP na 3 dni i talizman szybkości czwóreczkę, więc fajnie. Mam już sobie 3 talizmany. Mi się, słuchajcie, ranga skończyła. Skończył mi się, słuchajcie, VIP, więc używamy sobie... O dobra, już się zmieniło. Mam VIPa na 3 dni i teraz... Aha, jestem tępy. Użyłem sobie od razu, a przecież dzisiaj mi się przed chwilą VIP skończył. I dopiero za jakiś czas będę mógł sobie odebrać te rzeczy. Ale też to zwaliłem, no nie. I słuchajcie, wziąłem też sobie wszystkie bloki redstone'a. No miecz Spidermana sobie kupiłem w tamtym odcinku. Teraz myślę, że no trzeba iść sobie wymaksować zbroję, jeśli chodzi o nederytowo.
Aha. Dobra, bijemy tego ziomeczka. Czego tu jest też Patrixo Gaming? Na ilu on jest kanałach? Gościu. No ja chcę sobie tylko kupić. No daj mi kupić, daj mi kupić! Nie wiem, czy na każdym kanale naprawdę musi ktoś być. Sprawdziłem już większość kanałów, ale nie mogę się tam dostać na tą wyspę. Na dziewiątce byłem. Nie. Bo na każdym kanale ktoś jest! Aha, aha.
A few moments later.
No nie, no tam jest Kapitan Ameryka. Gościu, please, daj mi spokój. No daj mi spokój. No i mnie hitnął, no co za... Dobra. No i nie zdążyłem oczywiście. Dobra. Może na innym kanale będzie czysto? Proszę, daj mi sobie kupić. Pyk. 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 No i dobra, teraz już muszę tylko uzbierać na buty. Dobra, i słuchajcie, jesteśmy kolejnego dnia, więc bloków sobie tak średnio zebrałem, mam w tej chwili 11. Ale właśnie, mogę odebrać sobie kit. Już, słuchajcie, będziemy mieli bloki. O, skrzynię też mogę odebrać, kolejne dwa klucze. No i nice. Włożę sobie to teraz do Ender Chesta. I lecimy sobie właśnie... Co mnie tu kita? O, oczywiście, oczywiście, musi tu sobie siedzieć taki typek. No i zabił mnie w ostatniej chwili, musiał. Dobra. Mam to. Cały set, słuchajcie, Prot 5. No już, w końcu, skończyliśmy żelazo. Po tak długim czasie. Nie wiem, to słuchajcie, było ponad tydzień chyba. Nie no, może trochę przesadzam. Jakieś 5 czy 6 dni się z tym męczyłem. Ja, słuchajcie, przed chwilą sobie byłem i zbierałem sobie trochę redstone'a, trochę złota. A właśnie, jeszcze wam pokażę Ender Chesta, bo tu to są moje wszystkie rzeczy, słuchajcie, które teraz posiadam, bo dawno wam tego nie pokazywałem.
Trochę już się tego nazbierało, słuchajcie. Jeszcze sobie weźmy złoto z Ender Chesta i mamy już ponad stack złota, ponad stack redstone'a i idziemy sobie za to kupić na pewno lepszy hełm, który da nam dodatkowo serca. Dobra. No na redstone'ie, słuchajcie, już nie ma takiego oblężenia jak na żelazie. Kupujemy. Hełm Spidermana, ochrona 6, który daje nam dodatkowo 2 serca. Okej. Kolejny już chyba 2,5. To już będzie ochrona 10. Aha. Dobra, założę sobie na razie. Mam 3 dodatkowe serca. Dobra. Pyk. Dobra, Enchanted level 12. A to już jest ostatni. Okej. Dodaje mi 4 serca. Miałem dodawać 3,5. Już w sumie może tak dodaję właśnie 3,5. Nara. Dobra, raczej lepszy hełm sobie tu kupię. Dobra, trzeba się wbić na tego typa. On też miał dosyć spoko, myślę, miecz. Dobra. Pyk. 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 Aha. Zabił mnie. Plus 5 serc. Hełm Thora. Jeszcze słuchajcie, trochę redstone'a mi zostało, więc nie wiem, co sobie za to kupić. Dobra, wyjaśniamy typa. Dobra, to jest mój. Kolejny. No i dobra, mamy najlepszy hełm Thora. Okej. Ty to w sumie jeszcze? Nie wiem. Lepszy mieczyk daje. Akurat mi jeszcze by było na niego stać, ale nie kupiłem sobie. No nara, spierdzielaj stąd. Dobra. Enchanted level 24. No i całe swoje złoto wywaliłem. Tego gościa by trzeba było stąd usunąć. No i bije się ze mną i ucieka.
Nara szmato. No kolejny. Dobra. Pyk. Pyk. No tu jest już ochrona 10. Dobra, nic sobie już więcej tu nie kupię. A i słuchajcie, teraz już to dopracowali. No tu jest 9,5 do zbroi to ma, czyli o półtorej więcej, ochrona 10, plus 1 odporności na odrzut i plus 3 do wytrzymałości zbroi. No to tak jak nederytowe te dodatkowe ma. Bo kiedyś myślałem, że nie ma tych odporności na odrzut i że po prostu jest zwykła skórzana zbroja, nie jest jakoś lepszym do zbroi, po prostu z dużą ochroną. No i zwiewa typek. Gdzie się tu chowasz? Teraz ja się mogę nad takimi typami poznęcać.
Later.
A i ogólnie mam 7 łez gasta, więc sobie je weźmy. I chciałbym dzisiaj, słuchajcie, zrobić ten cały ulepszony talizman siły. Mój pierwszy taki ulepszony talizman. No co mnie tu bije tak mocno? Przecież to na pewno nie ty. Dawno tu nie było mnie. Oh no. Dobra, za 4 jest ulepszony talizman. To potrzebujemy jeszcze grzybów, okej. Więc się przelecę na spawna i wezmę swoje bloki grzybów. Pyk. Gościu, proszę, tylko mnie nie bij. Dobra, pyk. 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 4 mi są potrzebne. Mój talizman siły ma 5, ten będzie miał 8. Pyk. Pierwszy ulepszony talizman, kolejny jest już za 6, mam 3. Dobra, nasz pierwszy ulepszony talizman i teraz słuchajcie, będziemy jeszcze bardziej potężnie bić, więc zarąbiście. Dobra, i słuchajcie, teraz to już jest bardzo przyjemne takie zbieranie tego, bo sobie mogę tak przyjść i takiego gościa sobie po prostu wyjaśnić. W ogóle zbieranie redstone'a jest dużo łatwiejsze niż zbieranie żelaza, bo tam, nie wiem po co tam się te typy pchają. No a tu jest dużo łatwiej to sobie wszystko zebrać. No i na przykład na hita. Dobra, słuchajcie, to będzie potężna klepa. Dobra, jednak gościu był dosyć słaby. Co jest? Tepają mi się. Nara. No i tak możemy sobie nabijać kile. Już niedługo lecimy po maksymalną ilość kili, jeśli chodzi o osiągnięcia, czyli 1500. Wrócił.
Nie, gościu, nie wiem, ma lepszą zbroję ode mnie, a jest potężnie słaby.
A few moments later.
Dobra, słuchajcie, tu się jakiś typ cały czas na mnie czai. I słuchajcie, 15 minut genboosta razy 2. Człowieku. Nie wiem, ja tego typa idę zabić, bo on był przed chwilą u mnie. No i znowu ten typ, nie mogę. Zabije mnie, no dobra. Idę sobie to przerobić na bloki i jeszcze coś sobie zaraz kupimy.
The next day.
Dobra, jest kolejny dzień, ale jeszcze sobie kita, słuchajcie, nie odebrałem. Ogólnie to przez ten czas mi się udało zbierać 42 bloki, no i praktycznie 403. Jeszcze zobaczymy, ile będziemy mieli teraz. 48, no tu ze 4 godziny dopiero mogę. Odebrane wszystko, mam 48 bloków. Zaraz dobijamy, słuchajcie, 1500 kili. Więc naprawdę będzie fajowo. A, i ogólnie to przez przypadek sobie wyszłem na chwilę i zrobiłem sobie 1500 kili, więc tak trochę średnio sobie odbieremy. Co ja mówię? Odbierzemy. Zabójstwa. Ziemia. Aha. I ostatnie. Mogę dostać 14 tysięcy normalnie. Może się to nawet podwoić. Oj, plus 50%, więc 14 tysięcy plus 7, 21 tysięcy teraz powinienem dostać. Potężna liczba, słuchajcie. Więc okej, mam 67 441.
Later.
A tu nagle patrzę, Gen Boost razy 20. Naprawdę sobie myślę, że sporo przez ten czas zbiorę tego redstone'a. Myślę, że na wymaksowanie nawet będę miał. Uhuhu. Ale leci. O tak. Myślę, że też będzie można pójść zaraz na złoto. No i teraz na genboostach, kiedy nikt mi nie przeszkadza, to można sobie zebrać.
A few moments later.
Już sobie, słuchajcie, odłożyłem stack bloków. Już sobie raz szłem odłożyć. Nie wiem, ile jeszcze tego redstone'a nazbierać, czy sobie lepiej się opłaca pójść na złoto. Dobra, kiedy zostanie mi minuta, to idę, słuchajcie, już na złoto. No i pyk, lecimy teraz ze złotem. Kurde, nie będę miał już chyba miejsca pod koniec genboosta. Dobra, i tylko to, co już tu mi się uda zebrać. No akurat.
No i dobra, koniec genboosta, więc ja się tepam na spawna i będziemy musieli to sobie wszystko... No nie mogę. Dobra, już zabij mnie, zabij mnie. Dobra. Dobra, jakoś się do tego villagera dostałem. Dobra. Teraz złoto. No i nice. Ale pyk. I teraz to sobie lecimy wszystko ulepszyć. Dobra. Teraz tak, zdejmujemy gacie. Robimy sobie pyk. Już mamy gacie. Ochrona 10. W sumie jeszcze buty sobie najpierw chcę zrobić. Ochronę 10. Kto tu jest? To jest jakiś mocny gościu. Dosyć dobry w klepie. Dobra, mamy już całą to zbroję, całą Spidermana. Ale jeszcze pasowałoby sobie ją ulepszyć. Ciekawe, czy mi redstone starczy od razu na ulepszenie do maksa. Dobra, wbijamy. Buty na te. Okej. A już tylko jedne. No, to jeszcze by pasowało sobie ulepszyć to i to na maksymalne, bo to jeszcze nie jest maksymalne. Więc chwilę by tu trzeba było jeszcze sobie postać. Co mnie tu tak mocno leje? To ty, gościu. Miał jakiś potężny miecz i spodnie. Ten na przykład nie. Wziąłem sobie ten, słuchajcie, lapis i idziemy sobie kupić. Jakbym dał radę, to bym sobie kupił właśnie ten cały hełm za lapis. No jeszcze genbus razy dwa, tylko gdzie jest ten? Tu jest ten wieśniak. Dobra. Aha. Ty mnie od razu przyjdziesz zabić. Pyk. No nie. Dobra. Mam hełm Kapitana Ameryki, co dodaje mi 15 tego, czyli potężnie dużo serc. A jeszcze mogę sobie chyba jeden kupić przynajmniej. Ty, to jest już maksymalny. Okej, więc mam przedostatni już hełm. Fajnie. Dobra. Dobra. Ja powinienem dostać redstone. O właśnie. No weź, no już zaakceptował. Miałem mu dać 7 jeszcze bloków. Dobra, czekaj. Dobra.
No i dobra. Ja słuchajcie, miałem tylko 7 bloków, więc mu dałem 7 bloków, bo chciał żelaza, a ja dostałem swój redstone, więc jestem teraz w stanie sobie wszystko wymaksować. I teraz tak. To i to na sam dół. Klata. Spodnie. I wszystko tu mamy już wymaksowane. Skończyłem to wyspę, mam jeszcze 16 bloków redstone'a. I teraz słuchajcie, trzeba będzie zbierać właśnie złoto do kolejnych upgrade'ów. Złoto jest już trzecim ostatnim właśnie, za co można kupić zbroję, więc naprawdę będziemy już fajnie wystakowani. W sumie to jeszcze ja trochę tego złota posiadam, więc myślę, że sobie pykniemy jeszcze tak, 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 pyk. I tu w ogóle ktoś stoi. Bo do następnego upgrade'u jest potrzebne 10. To już będzie ochrona Enchanted level 16. Dobra, słuchajcie, mam jeszcze 14 bloków złota, więc sobie kupię chyba jedną rzecz, mnie na tylko jedną stać. I to już będzie w dzisiejszym odcinku wszystko, bo już naprawdę sobie sporo ulepszyłem zbroję od ostatniego odcinka. Most. Aha. Aha, no, oczywiście, rozumiem.
A few moments later.
No. Dobra. Pyk. Dobra. Enchanted level 14 to 16. Dobra, ostatnia klepa. Zginąłem. No, tak więc słuchajcie. Dzisiaj sobie to jest nasza zbroja na ten czas. Więc słuchajcie, naprawdę dużo w dzisiejszym odcinku zrobiłem z tą zbroją, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!